Hej, witam Was w kolejnej części z relacji z Międzynarodowych Mistrzostw w jeździe bez ogłowia. Tutaj mamy już dzień drugich półfinałów. Przeszkoda na rozprężalni się zmieniła, ponieważ organizatorzy dali nam możliwość do przygotowania się do Jokera, co jest w ogóle rzadko spotykane i raczej Joker jest właśnie problematyczny i nie ma możliwości przygotowania się do niego, no ale dali nam tą <laughs> możliwość. Poprzedniego dnia za mało pocisnęłam na parkurze, więc zajęłam drugie miejsce, co oczywiście ukłuło moją godność i plułam sobie w brodę cały wieczór, że mogłam troszeczkę bardziej przycisnąć i tak naprawdę bym to nadrobiła. Także dzisiaj postanowiłam to nadrobić. Ćwiczyłyśmy sporo skrótów, to znaczy ciasnych zakrętów po przeszkodach, narzuciliśmy większe tempo, tak żeby mieć tą pewność, że jednak tym razem się uda. A Queenka dzisiaj jeszcze pokazuje, że ma jakiś taki dzień pokazywania różków i jej się takie prowadzenie nie podoba, także módlcie się, że się nie zabijemy. Typowo na rozprężalni skaczemy na prawo, lądujemy na prawo, mając większy zakręt, ale tutaj po skonsultowaniu się z ludźmi, którzy są za przeszkodą, że będę lądować w lewo, po prostu jechałam na przykład oksera i lądowałam w lewo. Co więcej, warto też przetestować sobie, kiedy jest mniej koni na rozprężalni. Skok pod lekkim skosem, jeśli planujemy taki oddać na parkurze, to warto zrobić to też na rozprężalni, żeby koń nie był taki zaskoczony. No ale nie zamęczamy kuńki wielką ilością skoków, ponieważ dalej nie jest jakaś duża wysokość, a poza tym chcemy mieć jeszcze jakąś energię na sam parkur, a co więcej chcemy mieć energię na drugą dyscyplinę.
Teraz Julka wjeżdża. Parkour się prezentuje tak. I jest i ona.
Tak jak widzicie, mamy do wyboru jako ostatnią przeszkodę okser bądź taką deseczkę i dla wielu koni może być problematyczna, ponieważ jest biała na tle białego podłoża. Niektóre konie po prostu obawiają się desek, ale Joker był naprawdę przyjemny w tym roku, ponieważ na normalnych zawodach taki Joker składałby się na przykład tylko z tej białej deseczki i zabraliby drągi, które były poniżej. Tak jak wspominałam, poprzedniego dnia bardzo sobie plułam w brodę, więc tego dnia postanowiłam zrobić wszystko, żeby to nadrobić. Także już z zakrętu widzicie, że narzucam większe tempo i lecimy. Tutaj gnam z zakrętu, żeby na koniec na prostej ją troszkę wyciszyć do oksera i niestety przez to do tamtego oksera też zrobiło się blisko, a ja planowałam akurat zrobić ciasny zakręt i nie przewidywałam jechania za drewienkami, przez to ten dystans w ogóle cały się posypał. Jako że musiałam nadrobić, to tu mocno przyspieszyłam i w ten sposób trochę wypadłam na zakręcie, więc lekko skorygowałam ją batem na łopatce, żeby móc tu wykonać kolejny mocny zakręt, prawie zrzucając stacjonatę, ale jak widzicie się trzymało. A tu poniosły mnie emocje. <laughs> Okazało się, że nie musiałam tak gnać, ponieważ byłam jedynym czystym przejazdem tamtego dnia.
Oczywiście Queenka dostała zasłużone nagrody i dużo odpoczynku, ale tamtego dnia czekał na nią jeszcze jeden tor. Na podstawie poprzedniego dnia staramy się podejść jeszcze spokojniej do tych nowych wyzwań.
Queen ruszyła z kopyta.
Bramka była strasznym elementem dla Queen, jeszcze tydzień przed zawodami, a w ogóle jak przyjechała dzień przed zawodami na Partynicę, to rodzaj drewienek i w ogóle to, jaka tu jest bramka, też było bardzo przytłaczające dla niej.
Ale przeszła super, jak na...
Slalom jest takim elementem, w którym ja zaczynam się gubić w ogóle, na którą nogę ja mam anglezować, mimo że to jest bardzo proste i powinnam <laughs> zmieniać po prostu co jeden, to gdzieś tam się zaczynam gubić.
Nie, ale ja widzę, że Queen pruje po prostu wszystkie koniki.
A na podstawie poprzedniego dnia wiemy, że do byka musimy podejść jeszcze dokładniej.
O, byk, polowanie.
Naprawdę byk okazał się czymś nie do pokonania przeze mnie.
Ona szybko jedzie.
Tak, Julka lubi.
Za to możecie porównać, jak Queen zachowała się wczoraj na randpenie, a jak zachowała się dzisiaj.
O, ale to i lepiej poszło. Wczoraj się bała.
Ona bardzo szybko jedzie.
O, mostek.
Mostek dalej pozostaje czymś dla Queen bardzo przytłaczającym, szczególnie z tymi zielonymi, strasznymi roślinkami po bokach. Ale podoba mi się, że mimo stresu jej obaw postanawia zaufać mi, że jeśli ja mówię, że damy radę, no to damy radę i trzeba przejść.
Niechętnie, ale
Z troski o szczegóły, ten element był prawie niezaliczony, ponieważ koń musi wejść czterema nogami równo, a tutaj było tak o włos. A to element, z którego jestem fest dumna, ponieważ uczyłam się go zaledwie tydzień i zajęło nam to wiele prób, żeby Queenka zrozumiała, o co mi chodzi, ale patrzcie, jak dobrze zrozumiała motyw tego ćwiczenia i jak to ładnie teraz wygląda. A teraz podchodzimy do sekwencji, którą musiałam jeszcze raz powtórzyć, zanim przyjechałam na tor, ponieważ pogubiłam się i tak naprawdę nie wiedziałam, gdzie kręcę kółko, gdzie półwoltę, co się dzieje, ale w końcu do tego doszłam i uważam, że też wyszło nam naprawdę dobrze i to wymaga naprawdę dużej gimnastyki konia, a przypominam, jesteśmy na Cordeo. I teraz nastał moment grozy. Queen wielkimi krokami zmierza do zmierzenia się z najcięższym ćwiczeniem na całym torze. Przynajmniej ona tak mówiła, że jest to zdecydowanie najcięższe. Queenka w całym tym stresie zaczęła wychodzić po prostu z obrębu tego ćwiczenia, więc ja musiałam nawracać i podjeżdżać do niego powrotnie, też żeby ograniczyć to właśnie do tych podejść, które są określone w regulaminie i niestety nie mogę tak bez końca podchodzić i zmierzać się z tym dzbankiem. Ćwiczyliśmy ten element, czyli podnoszenie przedmiotów nad głowę, na miarkach na jedzenie na przykład, ale nie miałam obrusu, nie miałam dzbanka i dla Queen okazało się to takie całkiem inne.
O, nie, nie, nie podoba jej się.
Niestety skończyły mi się próby i ostatnia próba, w której dałam jej łydkę do przesunięcia się mnie do dzbanka, no Queen odskoczyła i niestety element był wtedy już oceniany na 0.
Maksyma. Ostatniej przeszkody nie udało się pokonać, czyli dzbanka. Również.
Także Queenka robi dobrze elementy, które lubi, ale elementy, które są dla niej niepokojące, przynoszą nam bardzo dużo minusowych punktów, w tym punkty zerowe. W ten sposób uplasowałam się na miejscu przedostatnim. Także próbujemy nadrobić znowu kolejnego dnia. Także trzymajcie kciuki za nasze finały, ponieważ w finałach będzie stać 120, a w working będziemy mogły nadrobić konkursem na czas, ponieważ niezaprzeczalnie Queenka jest najszybszym koniem w tej kategorii.